Nowy tydzień, nowe wydarzenia i nowe historie z serca naszej gminy. Jesteśmy tam, gdzie dzieje się coś ważnego, blisko ludzi, blisko spraw, które tworzą codzienność Nowogrodźca i jego okolic.
Zapraszamy na przegląd najciekawszych informacji z całego tygodnia, z miejsca, w którym tradycja spotyka się z nowoczesnością, a każdy dzień pisze nową historię naszej gminy.
Nowogrodziec, gdzie historia spotyka się z naturą.
Zimą bezpieczeństwo na drogach zależy między innymi od współpracy wszystkich mieszkańców. Przypominamy o odpowiedzialnym parkowaniu. Samochody pozostawiane po obu stronach ulic utrudniają odśnieżanie i zwężają jezdnie. Zachowanie wolnej przestrzeni pozwala służbom szybciej działać i zmniejsza ryzyko uszkodzeń pojazdów. Właściciele posesji są zobowiązani do odśnieżania chodników przylegających do swoich nieruchomości. To realna ochrona pieszych przed poślizgnięciami i wypadkami. Służby gminne przez całą zimę łagodzą skutki śniegu i lodu, jednak nie są w stanie całkowicie wyeliminować śliskości nawierzchni. Apelujemy o ostrożną jazdę i dostosowanie prędkości do warunków. Zima to trudny czas dla zwierząt, zwłaszcza dla psów przebywających na zewnątrz. Dbajmy o ciepłe i suche miejsce do spania, świeżą wodę i pożywienie. Regularny ruch pomaga utrzymać ciało w dobrej kondycji. Zwracajmy uwagę na sygnały zimna i zapewnijmy dodatkową ochronę, gdy temperatura spada. Dobre zimowe nawyki to zdrowie i bezpieczeństwo naszych czworonożnych przyjaciół. Urząd Miejski w Nowogrodźcu. Dbajmy o naszych pupili zimą.
W poprzednim wydaniu wiadomości informowaliśmy o możliwości skorzystania z punktu nieodpłatnej pomocy prawnej w gminie Nowogrodziec. Dziś przypominamy tę informację, podając aktualne godziny dyżurów i zasady zapisów. Punkt działa w siedzibie Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej przy ulicy Asnyka. Dyżury odbywają się w poniedziałki od 8 do 12, w środy od 7:30 do 11:30 oraz w piątki od 8 do 12. Aby skorzystać z bezpłatnej pomocy prawnej, wymagane są wcześniejsze zapisy telefonicznie, mailowo lub za pośrednictwem strony internetowej. To realne i dostępne wsparcie dla mieszkańców, które pozwala skonsultować problem prawny na wczesnym etapie i uniknąć jego komplikacji. Punkt działa we współpracy gminy Nowogrodziec i powiatu bolesławieckiego.
Pracownicy spółki Hydrotech w Nowogrodźcu regularnie usuwają awarie pomp w przepompowniach ścieków. Jedną z najczęstszych przyczyn problemów są chusteczki nawilżane wrzucane do toalety. Choć wyglądają niepozornie, nie rozpuszczają się jak papier toaletowy i powodują zatory oraz kosztowne uszkodzenia urządzeń. Przypominamy, że do kanalizacji nie powinny trafiać m.in. chusteczki nawilżane, resztki jedzenia, tłuszcze, włosy, pieluchy, ręczniki papierowe, środki opatrunkowe, a także leki, farby i chemikalia.
Takie odpady znacząco zwiększają ryzyko awarii. Zgodnie z obowiązującymi przepisami niewłaściwe korzystanie z kanalizacji może skutkować karą grzywny lub innymi konsekwencjami prawnymi. Co ważniejsze, generuje to dodatkowe koszty. Dziękujemy za zrozumienie i troskę o wspólne mienie gminy.
Gmina Nowogrodziec podpisała umowę z Ośrodkiem Rehabilitacji Dzikich Zwierząt Klekusiowo w Tomaszowie Bolesławieckim. Dzięki temu bezdomne i dzikie zwierzęta z terenu gminy będą objęte profesjonalną opieką weterynaryjną przez cały rok. Zapewniona zostaje całodobowa opieka weterynaryjna w przypadku zdarzeń drogowych z udziałem zwierząt. W ramach interwencji możliwe jest podanie leków, wykonanie niezbędnych zabiegów ratujących życie, pozostawienie zwierzęcia na obserwacji, a w uzasadnionych przypadkach także przeprowadzenie eutanazji. W sytuacji znalezienia rannego zwierzęcia mieszkańcy mogą zgłaszać interwencję do Straży Miejskiej w Nowogrodźcu, Komendy Powiatowej Policji w Bolesławcu lub Urzędu Miejskiego w Nowogrodźcu. To kolejny krok w konsekwentnej realizacji działań na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców i dobrostanu zwierząt. Każde zgłoszenie ma znaczenie i może uratować życie. Wspólnie dbajmy o odpowiedzialną i bezpieczną gminę.
Biblioteka Miejska w Nowogrodźcu zaprasza mieszkańców na wyjątkowe spotkanie poświęcone wspomnieniom i historii codziennego życia naszego miasta sprzed lat. To okazja, by wrócić do miejsc, których dziś już nie ma, przypomnieć sobie ludzi tworzących dawną społeczność oraz zwyczaje, które zapisały się w pamięci najstarszych mieszkańców. Celem spotkania jest stworzenie przestrzeni do rozmów i wymiany doświadczeń, zarówno dla tych, którzy chcą podzielić się własnymi wspomnieniami, jak i dla osób ciekawych historii Nowogrodźca widzianej oczami jego mieszkańców. Cykl rozpocznie prelekcja poświęcona historii klinkierni Ołdrzychów, którą poprowadzi pan Krzysztof Stefan, absolwent historii Uniwersytetu Wrocławskiego i współautor publikacji Nowogrodziec, miasto ceramiki oraz jego okolice na przedwojennych pocztówkach. Pierwsze spotkanie będzie miało charakter organizacyjny. Wspólnie z uczestnikami zostanie ustalona formuła kolejnych wydarzeń. Spotkanie odbędzie się 16 stycznia o godzinie 16:30 w sali spotkań Biblioteki Miejskiej w Nowogrodźcu. Zaproszeni są wszyscy mieszkańcy, zarówno pamiętający dawne czasy, jak i młodsi, którzy chcą lepiej poznać historię swojego miasta.
I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu lokalnych wiadomości Nowogrodźca. Dziękujemy, że byliście z nami. Bądźcie na bieżąco z tym, co dzieje się w naszej okolicy i pamiętajcie, to my wszyscy tworzymy tę gminę.